Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na kanale Polskiej Akademii Zdrowia. Dzisiaj ponownie naszym gościem jest dr Andrzej Kaczorowski. Witamy, panie doktorze.
Witam.
W poprzednich naszych odcinkach rozmawialiśmy o tym, czym zajmuje się pan doktor, czyli hipnoterapią i magoterapią. Pan doktor opowiadał o genezie tych, jak to można nazwać, no bo czym tak naprawdę jest hipnoterapia? Sama nazwa wskazuje, terapia i hipno.
I hipno, czyli mamy tu od słowa hipnozy.
Tak jest. Mówiliśmy również w poprzednim odcinku o schorzeniach psychosomatycznych, o takich jak hipochondria, anoreksja, bulimia czy samookaleczanie. Może ten odcinek troszeczkę przyjemniej zaczniemy, no przynajmniej mnie się tak wydaje, a mianowicie chodzi o zaburzenia psychoseksualne. Myślę, że to będzie interesowało naszych widzów. Co może pan nam powiedzieć na temat tego schorzenia?
No, ciekawy temat wybrał pan, psychoseksualny, ale dziś żyjemy w takich czasach szybkiego również postępu, szybko chcemy się też kochać, chcemy szybko żyć, przeżywać, ale tu mamy dużo przeszkód w swoim życiu, ponieważ żyjemy znowu, tu powiem, w szumie informacyjnym, komputer, wszystkiego rodzaju smogi elektryczne, smogi komunikacyjne i tak dalej. To wszystko wpływa na naszą strukturę tego ciała emocjonalnego, eterycznego, które osłabia nas. Więc stajemy się bardziej nerwowi, drażliwi. I poza tym za duży ten wpływ informacyjny ma na centralny układ nerwowy. Nie dajemy jemu odpocząć. Wszystko jest w stanie napiętych mięśni, brak tego rozluźnienia, odprężenia nam. Za seksualność odpowiedzialna jest czakra dolna. Czakra dolna podstawy ma kolor czerwony. Czerwony kolor jest tym siły, determinacji, walki, czyli tej energii od ziemi, którą dostajemy, nie od ducha, bo od ducha dostajemy od góry przez czakrę koronną tą energię subtelną, delikatną, wrażliwą, duchową. Tu od ziemi. I nie wszyscy są tak mocno uziemnieni tu na ziemi, żeby jednak pobierać tą energię. Słabość od nóg już czujemy tą słabość. No i ta energia dolna, która odpowiedzialna jak ogień, zapala nas, podładowuje tutaj, zaczyna krew rozgrzewać, rzadka krew zaczyna się burzyć. No i ta pobudza wszystkie funkcje tutaj, które związane z seksualnością są. Ale wiemy, że wszystko tkwi jednak w umyśle człowieka.
Mówią często, że właśnie mężczyzna chce, a nie może. Kobiety mogą, ale nie chcą. Bo są... <laughs>
Panie doktorze, jak mogę tak tytułem takiego przerywnika, ja słyszałem takie określenie, że mężczyzna zawsze chce, ale nie zawsze może, a kobieta nie zawsze chce, ale zawsze może.
A zawsze może. Ale ja tak powiedziałem podobnie chyba, że tak właśnie jest, że chcieć tylko w umyśle mamy, a móc mamy w ciele. Czyli to ciało jakby nieprawidłowo wszystko się dzieje, bo jeżeli mamy napięcie w sobie, no to jednak to napięcie nie pozwala nam rozluźnić, bo pierwszy jest rozluźnienie i czas musimy znaleźć na to wszystko. Szybko, za szybko żyjemy. Alkohol też nie ułatwia. W początku może ułatwiać przy tych sprawach seksualnych, ale później będzie nas osłabiał alkohol, jak wszystko. Co na początku jest fajne, ale kiedy jest to jakby przedobrzone, to nie staje się fajne.
No jasne, ale mówimy o tych chorobach psychoseksualnych, czyli rozumiem, że przychodzą do pana do gabinetu osoby, które mają zaburzenia, tak, seksualne.
Zaburzenia często, widzi pan, przychodzą osoby, które, bo tu jest od tego seksuolog, jeżeli są tam jakieś sprawy, dysfunkcje tutaj w przepływie, czy pobudzenia tego przepływu energii, a my pracujemy na umyśle człowieka. Umysł człowieka, tam się zaczyna problem i ten problem może być związany z zaburzeniem jeszcze w okresie dojrzewania.
Mhm.
Mogą być różne sprawy, nawet związane tu z wyśmianiem, z kompromitacją, z takim męskim postanowieniem się, że ja jestem mężczyzną, okaże się pierwsza porażka, druga porażka i wtedy czyni jego, że on się już boi na wyrost, już boi się przy samym starcie do zbliżenia. To jest ważne sprawy są seksualne, bo można i poczytać na ten temat dzisiaj, jakie one dają nam stan rozluźnienia, odprężenia, hormony szczęścia pobudzają w naszym mózgu.
No są też i środki farmakologiczne, które pomagają. No, czy one są dobre dla nas, tego nie wiemy do końca.
Farmakologiczne, no pomagają, tylko że to jest jak coś może pomóc, ale naturalne sprawy są najbardziej do tego.
Mhm.
Pomóc doraźnie wszystko można, ale
Ja rozumiem. I teraz, jeżeli przychodzi do pana pacjent czy pacjentka z tymi zaburzeniami psychoseksualnymi, to czy hipnoza pomaga?
w przypadkach inaczej jest w przypadkach kobiety, mężczyzny. Często właśnie widzę, do zahamowań seksualnych dochodzi i czy braku, ta oziębłość seksualna u kobiet wiąże się często z sytuacją gwałtów, molestowań seksualnych w dzieciństwie, przedwczesnych Praktyk seksualnych w wieku dojrzewania i tak dalej. Nie ma tej stabilności zachowanej, że, <laughs> że seks nie jest dla dzieci.
Ja rozumiem. No tak, czyli znowu wracamy do dzieciństwa, tak?
No, że do dzieciństwa. Nie jest seks dla dzieci.
Jednak ten okres jest bardzo ważny.
Inicjacje seksualne w młodym wieku no, dają to, że jednak w późniejszym wieku zanika ta potrzeba seksualna, ponieważ
O, to ciekawe, czyli im szybciej zaczniemy ten okres inicjacyjny, tym szybciej się znudzimy, czy o to chodzi? Czy wyeksploatujemy organizm?
jednak seks jest przyjemnością. Jeżeli zaczynamy w wieku, kiedy nie ma tej dojrzałości, powiedzmy psychicznej, fizycznej, emocjonalnej, przepraszam, no widzi pan, seks to nie sport, bo seks ma się włączyć, jest uczuciem miłości.
Emocjonalnej.
Miłość i seks, jeżeli jest, to jest fajnie, ale jak seks stosujemy jako sport w okresie młodzieżowym, no to ten sport przemęczy nasz organizm. Jednak uczucie miłości seksu powinno jedno z drugim towarzyszyć, a tego nie idzie odparzyć.
No właśnie, słyszy się teraz bardzo dużo w mediach, że no, coraz szybciej jest ten okres inicjacyjny. Coraz szybciej młodzież to robi. Czy ma pan jakieś wytłumaczenie właśnie dlaczego?
Dlaczego, to nie wiem. Nie mam wytłumaczenia, bo ja, jak powiedziałem,
Może internet, dostęp do internetu, do filmów różnego rodzaju.
no,
No gdzieś ta przyczyna musi być. Czy młodzież szybciej dojrzewa?
mówi się o edukacji. Na przykład edukacja nie polega na tym, żeby edukować młodzież, czy dzieci nawet, jak zapobiegać ciąży, bo na przykład w Anglii słyszę, że nasze polskie dzieci chodzą też do tych szkół, gdzie rodzice opowiadają o tym, że w wieku 12 lat w tej szkole czy gimnazjalnej tam już w Anglii uczą, jak prezerwatywy zakładać na banany na przykład, jak zapobiegać, jakie środki są i tak dalej.
Mhm.
Nie uczą tej możliwości tej seksualnej, że jednak, no, jeszcze raz powiem, seks nie jest dla dzieci. A więc pewna dojrzałość, tam pan mówił, emocjonalnej, fizycznej i uczuciowej powinna być z wiekiem.
Mhm.
Wszystko jest pewnym procesem dojrzewania.
Mhm.
A więc edukacja ma polegać nie na nauce, jak wygląda stosunek i tak dalej, tylko na tym, że jednak jak zachować wstrzemięźliwość tą seksualną i umieć z tym dorastać.
Mhm. Mhm. Czyli jednak powinniśmy panować nad tym.
Umieć nad tym zapanować, że jest wiele innych ciekawych w okresie dojrzewania ciekawych rzeczy, którym możemy się zająć, bo to też możemy zająć się czymś takim.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak na przykład przychodzi do mnie pani, która w Anglii, oczywiście miałem taką sytuację i miałem wiele takich spotkań, gdzie mówi pani, która ma nawet 40 lat nie ma, bo widać, że wcześniej też zaczęła swoje życie, bo córka ma już 16 lat i ona się martwi o córkę. O córkę się martwi tym, żeby Córka miała prezerwatywy u siebie przy stoliku, czy w sypialni swojej. No i mówi, opowiada mi taką sytuację, wie pan, ja nie mogę, bo ta córka już mi cały czas, no jest zmoru, ja muszę o niej myśleć. Ja mówię, co pani ma myśleć, 16 lat, ona ma się uczyć, zająć się właśnie życiem i wiele. A ona mówi, proszę pana, jak nawet przychodzi do domu wieczorem albo w nocy swoim partnerem przychodzi i idą do pokoju na górę, to ja muszę biec tam zobaczyć, czy ona ma prezerwatywy w swoim stoliku, czy tam ma do tego. Ja mówię, a co to panią? No jak, proszę pana, ginekolodzy kosztują, to nie jak w Polsce. U nas drożej ginekolodzy kosztują.
Mhm. Czyli to był dla niej problem, a nie sam fakt tej wczesnej inicjacji.
Problem by. Sam fakt tego. Ja mówię, no ale proszę panią, pierwsze, ja nie mówię o tym problemie, mówię o tym, jak córka 16-letnia, kiedy jeszcze nie ma swojej że ma z partnerem idzie do pokoju i pani się martwi i pani toleruje. Bo proszę pana, ja wiem, co dziewczynki w tym wieku potrzebują. Ja też miałem 16 lat i wiem, co ja do tego. No i cóż, ręce opadają, bo od razu mówi się, no tak, jabłko od jabłoni daleko nie upadło.
Daleko nie upada. Mhm.
I trzeba, ta edukacja nie na tym polega, prawda, że trzeba by było tutaj, miałem jeszcze jeden, ale takich przypadków bardzo wiele, wiele, wiele zauważam tutaj, że nawet rodzice chcą, żeby jakiegoś partnera znaleźć, żeby córka nie poszła dziś poza dom i nie.
Mhm. Mhm. Czyli pod kontrolą, tak? Niech już to robi, byleby pod kontrolą, tak?
No, ale w domu robi.
Mhm.
No, ja byłem w takim domu też, gdzie powiem panu, że dano mi pokój bo tam przyjmowałem i ktoś mi polecił tam, żebym tam się przespał i nie było tej córki 18-letniej w domu, bo tam w tym pokoju i tak spali różni. No i ja położyłem się, bo późno położyłem spać. No i głowa mnie bolała i otworzyłem szufladkę przy tym i rękę wypchałem, myślałem, że jakieś tabletki znajdę, czuję, że coś pod ręką wyciągam, patrzę światło, a tam cała szuflada prezerwatyw leży, wie pan. I one są takie służbowe, bo córka przychodzi, mama przychodzi, syn przychodzi, no i oni korzystają z tego pokoju, może taki pokój towarzyski, a może ten pokój rzeczywiście był dla takich jak ja, no ale ja akurat nie potrzebowałem i mnie głowa <laughs> bolała, na uszy bym sobie mógł naciągnąć, bo takie różne były ciekawe rzeczy z tych, nie tylko od koloru do wyboru, ale od smaku, różne smakowe nawet były i ten sposób ludzie sobie upiększają.
No tak.
Czyli myślę, że nie ma, wie pan, panie prezesie, nie ma Nie mają ludzie innych ciekawszych zainteresowań jak to. To jest i pan myśli, że to nie znudzi się w końcu, ten sport.
No tak.
On się znudzi, bo ciało się zmęczy, bo uczuć nie ma.
A będzie brakować czegoś innego, właśnie bliskości drugiego człowieka i tak dalej.
Będzie brakować na czego innego. Tak?
Dobrze, panie doktorze, czy hipnoza pomaga przy schorzeniach psychoseksualnych?
Hipnoza pomaga dotrzeć do przyczyny i często właśnie taka przyczyna jest, może być molestowań seksualnych na przykład, o których powiem, no na przykład u mnie pani, która była, bo akurat mówiła, że ma problemy ze swoim partnerem, pani ma, ponieważ no, te sprawy seksualne nie są na takim poziomie, jakby sobie życzyła, choć wymieniła już 4 czy 5 partnerów w swoim życiu, więc wracamy do dzieciństwa jej, gdzie ma 12 lat ona. I do pierwszych kontaktów seksualnych właśnie w wieku 12 lat. Ona dzisiaj no, chciałaby coś takiego innego jak na co dzień po Bożemu. Ona lubi atrakcje. Nawet wchodziła w jakieś koniugacje tam z takimi ludźmi, którzy uprawiają grupowy seks, albo tam na seks na parkingach, gdzie są różni i obcy ludzie tam są. Nie wiem, z obcym może bardziej ją kręci.
Może nowe doznania, nowe...
Nowe doznania, tego nie znam, ale w każdym razie wracam z tą dziewczynką do tego okresu pierwszego kontaktu seksualnego, kiedy ona opisuje, że ma 12 lat i mieszka u nich sublokator, jakiś tam robotnik mieszka i zaleca się do niej 12-letniej. I bywają takie rzeczy, bo on jej kupuje czekoladki, sukieneczki, kupuje takie rzeczy i podsuwa, no ale za to coś chce. No więc matka pracuje rano gdzieś tam sprząta, bo to w Anglii było, sprząta gdzieś, bo musi pójść rano, 5. godzina już na sprzątanie rano, bo biura sprząta. Nawet 4. się budzi, zbiera się, zanim dojedzie, tam 5. godzina w tym, no i w tym czasie on czeka do 4. i wchodzi do pokoju do tej dziewczynki i mają ten seks. No i coś za coś musi być ten seks, bo no, seks jednak komercyjny bywa.
I co, udało się pomóc?
Udało się pomóc do tego stopnia, że ale to nie było jeden przypadek, to było przyciągające się sprawy, ponieważ seks jej się kojarzył z aborcją w wieku 14 lat, gdzie mama ją zaprowadziła do akuszerki, czy do jakiejś kobiety, która szydełkiem usuwała tam ciążę jej i bardzo to było, bardzo przeżycie było, bo było bolesne.
Mhm. O, straszne.
Nie robił to lekarz, a jakaś kobieta robiła na wsi szydełkiem, jak to ona określała, bo ona wiedziała, z czym, że to wszystko z niej później cię.
Mhm. Mhm. Panie doktorze, czy możemy zamknąć ten temat taką konkluzją, że nie ma zimnych kobiet, tylko jest jakaś przyczyna?
I trzeba do niej dotrzeć?
No, może taką konkluzją, że nie ma brzydkich kobiet, tylko są niedomalowane kobiety. Tak samo i nie ma problemu z seksem, tylko trzeba to pracować coś, żeby było fajne, domalować tego. Czyli może wrócić do tego dzieciństwa i nawet to, co powiedziałem, ta kobieta, która dzisiaj miała problemy, bo ona musiała doświadczyć, musiałem wrócić do tego, kiedy była usuwana ta ciąża, bo następne były przygody seksualne, ale one wiązały się ciągle z bólem. Tam.
Mhm. No jasne.
No i dzisiaj chciałaby, żeby tego bólu nie było, żeby to się do tego, a więc oszukiwanie siebie w tym zakresie uczuć jakiegoś. Jeżeli nie ma seksu i miłości, to ten seks nie jest taki, on jest tylko sportem.
Jest tylko sportem.
I pan mówi, czy da się to naprawić? Wszystko się da naprawić, jeżeli wrócimy do przyczyny. Uświadomimy sobie, w czym jest przyczyna. I przyczyna najczęściej jest głęboka. Jeżeli pan by jeszcze chwilę, żebym dodał tutaj, pracuje z mężczyznami również, którzy mają problemy z seksualnością. Najczęściej to są mężczyźni samotni, którzy żyją w samotności i nawet spotkałem już wielu mężczyzn po 50 i więcej, którzy jeszcze w życiu nie mieli kontaktu seksualnego z kobietą. Nie mieli w wieku 30 lat, gdzie trzeba ich motywować do seksualności, bo oni nie wiedzą, co mają robić, choć mówię, że to nie jedzenie, nie musisz tego jeść, abyś czuł się syty, możesz i tak żyć, ale no jednak ciekawość prowadzi człowieka i moja motywacja, że jest z kobietą, że jest zbliżenie i tak dalej, czyni go tym, że może dochodzi do tego kontaktu seksualnego z kobietą, zbliżenia i tak dalej. Powiedziałem panu, że miałem mężczyzn w tym wieku, nawet 50 i więcej lat, że nie mieli kontaktu jeszcze z kobietą, a o kobietach
A bywa odwrotnie?
mało.
Mało.
Inicjacje kobiet zaczynają się najczęściej w wieku 18 lat.
Mhm.
Mężczyzn mam, kiedy zaczynają się po 30 nawet inicjacje seksualne.
Mhm. Mhm.
Także może spotkałem w mojej kadencji jedną, na pewno dwie może, kobiety, która nie miała kontaktu seksualnego, ale mężczyzn dużo.
Mhm.
Czyli mężczyźni nie wszyscy zaczynają.
A, panie doktorze, na koniec naszego spotkania, gdyby pan miał określić, jeśli chodzi o płeć, czy kobiety, czy mężczyźni mają większy problem z tymi z chorobami psychoseksualnymi?
Mężczyźni.
Mężczyźni. Jak to pan wytłumaczy?
Mężczyźni.
O co chodzi? Czy to też dzieciństwo ma na to wpływ? Czy to odrzucenie, o którym pan mówił? Czy nieudana próba inicjacyjna?
Często są odrzucani, bo widzi pan, kobieta akceptuje mężczyznę, który tak potrafi zadziałać, żeby ją oszukać w tym wszystkim i ją zdobyć. Niektórzy mężczyźni nie potrafią zdobywać kobiety, są prostolinijni, zwyczajny chłop taki mówi, że jestem, kocham ciebie, ale ona coś chce więcej, żeby jej coś kupić, żeby jej tam podlać wina, żeby ją świeczki zapalić i tak dalej. Nie ma, może ci mężczyźni nie są tak romantyczni, żeby byli tacy właśnie w tym zakresie no dobrzy. I widzę tutaj, że tych mężczyzn trzeba raczej motywować do tego takiego przedsięwzięcia nawet, żeby podnieść swoje poczucie pewności siebie.
Tak, tak.
Poza tym jeszcze jest sprawa siedzących mężczyzn przy biurkach, za kierownicą, gdzie tutaj zablokuje się nasza czakra i ona nie jest aktywna.
Mhm.
Ruch jest potrzebny, czyli sport, a jak nie, spacery. Kobiety mają więcej chyba ruchu jak mężczyźni, bo mężczyźni mają te prace siedzące.
Mhm.
No, ci mężczyźni, którzy mają pracę fizyczną, powiem panu, mają lepszą potencję seksualną, bo mają energię więcej, produkują.
Mhm.
Siedząca praca przy komputerze zabiera energię seksualną. Praca, szczególnie kierowców zawodowych zauważyłem, gdzie ta potencja seksualna jest bardzo obniżona i oni często muszą się sprawdzać w trasie, <laughs> o tirówkach bym powiedział, sprawdzać się, czy żeby ten seks uaktywnić sobie, bo mają problemy, kiedy taka aktywność jest, bo oni nie boją się już kompromitacji, ale bardziej zbliżenia z żoną czy przyjaciółką i te sprawdzenia na trasach są, no wie pan, nawet te dziewczyny wiedzą, gdzie stać, bo ci kierowcy chcą się sprawdzać tam w trasie.
<laughs> Ale no wie pan, schodzimy. Ja rozumiem.
Nie dlatego, że oni więcej potrzebują seksu, tylko tego seksu nie mają w domu. Nie mają w domu, ponieważ jest problemy.
Mhm. Panie doktorze, dziękuję za ten odcinek. Proponujemy Państwu, aby seks był w domu, z miłości, z właściwymi osobami.
O właściwymi osobami, bo szczególnie chodzi o czystość tutaj, bo w drodze nie mamy sanitarnych rzeczy, żeby tam się, no bo jednak to powinno być no, w sypialni, myślę, a nie na łonie natury. Już to przeżyliśmy w poprzednich wcieleniach, a więc dzisiaj komfortu więcej szukajmy w tym zakresie. I bardzo
Także więcej komfortu, jeśli chodzi o naszą seksualność. Dziękuję panie doktorze, dziękuję państwu. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do lajkowania. Piszcie państwo maile z uwagami, z prośbami o kolejne odcinki. Dziękuję panie doktorze, dziękuję państwu. Do zobaczenia.